Serwus wam wszystkim, witajcie, ja jestem Milky, a to jest kolejny odcinek na moim kanale, tym razem troszeczkę świątecznie, ponieważ zostało nam dwanaście dni do świąt Bożego Narodzenia, czyli mojego ulubionego okresu w ciągu całego roku. Tym razem przygotowałam dla was dwanaście ciekawostek o mnie. Nie są to fakty, tylko ciekawostki, ponieważ są one bardzo rozwinięte i raczej chyba nikt o nich nie wie. Chyba że tutaj ktoś z bliższej rodziny, czy też jakiś yy, z przyjaciół, ale to tak bardziej dla was, dla widzów, czyli żaden widz o mnie nie wie tych rzeczy. A więc myślę, że już to nie będę przedłużała, a więc let's go i zaczynamy z faktem numer jeden. A więc moim ulubionym daniem jest ryż na mleku oraz naleśniki z białym serem. Przez trzy lata trenowałam siatkówkę. Ciekawostka trzecia jest troszeczkę bardziej rozwinięta, ponieważ jeden dzień przed moją komunią świętą e, miałam pewien wypadek, gdzie stół ping-pongowy spadł mi na nogę. I już wam tłumaczę, jak to się stało. A więc na stole ping-pongowym były wszystkie tam wazy, talerze, szklanki i tak dalej. Oczywiście szklane, żeby nie było. Em, no i tak sobie stwierdziłam, że podejdę do tego ping-pongu, bo był on w tak, taki sposób, o właśnie w taki sposób, no tutaj tak był złożony, o, tak był. E, stwierdziłam, że sobie podejdę, po czym ten ping-pong spadł tak i spadł mi na nogę. E, I tak naprawdę, gdyby nie dywan, który był pod tym ping-pongiem, możliwe, że nie miałabym aktualnie nogi. Fakt czwarty. Moim ulubionym okresem w ciągu roku są święta Bożego Narodzenia. Dlaczego? Ponieważ spędzam je z rodziną. Zawsze właśnie podobał mi się ten klimat, tak ładnie wszystko świątecznie wygląda. Nie no, naprawdę świetnie. Także e, święta Bożego Narodzenia to jest jak najbardziej wyczekiwany przeze mnie e, moment w ciągu roku. Także jeszcze dwanaście dni musimy wytrzymać, ale damy radę. Ciekawostka piąta. Moja średnia nigdy nie spadła poniżej pięć zero, jeżeli chodzi o średnią końcową. Ciekawostka szósta. O dziwo, moimi ulubionymi przedmiotami w szkole są język angielski, biologia oraz historia. Ciekawostka siódma. Bardzo często na siatkówce wybijałam sobie palce, jednakże nigdy nie miałam niczego złamanego. Ciekawostka ósma. Nienawidzę ogórków i nie wiem, czy wy to wiecie, ale nie wiem, czy kiedyś mówiłam, ale po prostu ich nienawidzę. Nie wiem, jak ludzie mogą po prostu to coś jeść. Jak tylko czuję ten zapach sama, w ogóle jak dopiero smak, to mnie tak nawraca, że tego się po prostu opisać nie da. Nie, po prostu ogórkom zawsze mówiłam nie, koniec, kropka. Ble. Fuj. Ciekawostka dziewiąta. Moim ulubionym serialem są C S I Kryminalne Zagadki Las Vegas. Bardzo lubię oglądać takie rzeczy, takie właśnie kryminały. Obejrzałam każdy sezon i każdy odcinek. Naprawdę wielka szkoda, że zakończyło się to na piętnastym czy tam szesnastym sezonie i tylko dwa odcinki z tego puszczono. E, no ale no cóż, no teraz w zasadzie tylko nadrabiam całe Miami, całe Los Angeles, Zabójcze Umysły, Kości, w ogóle wszystko. Naprawdę mnie to tak jakoś bardzo interesuje, bardzo lubię oglądać takie kryminały i tak dalej, takie wiecie, No, nie no, coś dla mnie najlepszego, co może być. Ciekawostka dziesiąta. W podstawówce grałam na gitarze, jest ona tam, jest ona bardzo mała, to ja wam tutaj pokażę. Jak mówiłam, gitara mała, ponieważ jest to no, ten najmniejszy rozmiar jej. No ale po co mi, jak i tak na niej nie gram za często. Znaczy czasami lubię sobie popogrywać, ale jakoś tak, wiecie, za często to na niej nie gram, no ale fajna sprawa, tak, do zabicia czasu czy coś. Ciekawostka jedenasta. Chciałabym zostać prawnikiem. Tak, wiem, dziwne, ale jakoś tak zawsze interesował mnie ten zawód. Nie wiem czemu, ale tak fajnie być prawnikiem albo jakimś sędzią, prokuratorem. Ciekawa sprawa. I ostatnia ciekawostka, czyli ciekawostka dwunasta. E, kiedy byłam mała, bawiłam się z moim kuzynem starszym w berka, po czym chciałam zobaczyć, po prostu biegłam, chciałam zobaczyć, jak on jest daleko. Odwracam się, a tutaj drzwi i z całej siły uderzyłam o drzwi głową. I tutaj może jak się popatrzycie, mam bliznę. I właśnie tym akcentem kończę ten odcinek. Mam nadzieję, że Wam się oczywiście spodobał. Jeżeli tak, to wiecie, co robić. Ja Wam tylko ja wam tutaj nie przypominam, co macie robić, ponieważ wiecie, gdzie macie kliknąć. Oczywiście możecie również zostawić tak subskrypcję na motywację. Także to by było na tyle. Trzymajcie się. No i życzę Wam miłego oczekiwania na święta, ponieważ jeszcze dwanaście dni. Damy radę, damy radę. Zobaczcie. Także trzymajcie się, hej i widzimy się w następnym filmie. Ciao!